Poznańscy naukowcy, proszę Państwa, opracowali test, dzięki któremu z jednego badania dowiemy się, czy mamy koronawirusa, czy wirus grypy. A naszym gościem przy telefonie jest dyrektor Instytutu Genetyki Człowieka Polskiej Akademii Nauk w Poznaniu, profesor Michał Witt, którego bardzo serdecznie witam. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Nim przejdziemy do głównego tematu, to takie pierwsze pytanie, jeśli pan profesor pozwoli, czy pan osobiście, pan dyrektor i pana rodzina będzie się szczepić przeciwko koronawirusowi?
Na pewno w pierwszym możliwym terminie. Jesteśmy już wszędzie zapisani, gdzie się należało zapisać i gorąco wszystkich do tego namawiam.
Opracowaliście Państwo test, dzięki któremu przy jednym pobraniu będzie można sprawdzić, co nam dolega, wirus grypy czy SARS-CoV-2. Jak udało się to opracować? Proszę nam trochę o tym opowiedzieć.
Pracowaliśmy nad tym testem kilka miesięcy w naszym instytucie. Wypracowaliśmy już optymalną recepturę, która została sprawdzona, zwalidowana. Wiemy, że działa. Test pozwala w jednej probówce odróżnić zakażenie wirusem SARS-CoV-2 i wirusami grypy A lub B. To jest bardzo istotne z wielu względów.
No właśnie, z jakich?
Proszę pamiętać, że objawy kliniczne, obraz kliniczny choroby COVID-19 i grypy, tej grypy sezonowej, w której sezon się właśnie zbliża, już właściwie jest z nami, są niemalże identyczne z niewielkimi, niewielkimi różnicami, które nie zawsze są widoczne, dlatego że obraz kliniczny choroby jest zmienny. I w tej rozróżnienie, czy mamy do czynienia ewidentnych przy objawach zakażenia infekcji wirusowej. My wiemy, jak to wygląda. Chory ma gorączkę, poci się, ma załzawione oczy i tak dalej.
No tak, bardzo są podobne czasami. Zwodniczo podobne są te objawy czasami, prawda?
Proszę?
Zwodniczo podobne są te objawy czasami.
Tak jest. Te objawy są zwodniczo podobne i one są absolutnie niespecyficzne. Tak się może manifestować w gruncie rzeczy wiele chorób, ale w tej chwili nas interesują te dwie, bo one się ze sobą nakładają w jednym czasie i ich częstość przewidywana jest bardzo wysoka. Jaka jest częstość COVID-u wiemy, mniej więcej wiemy, nawet zakładając, że dane, które znamy, są zaniżone, a będą rosły dane odnośnie grypy, bo sezon się zbliża. I w związku z tym rozróżnienie, czy mamy do czynienia z jedną czy drugą jednostką chorobową, jest bardzo istotne, bo pociąga za sobą określone konsekwencje.
No tak, to prawda.
Konsekwencje natury epidemiologicznej i organizacyjnej. Ci ludzie, ci pacjenci poddawani są różnym reżimom terapeutycznym, tak samo jak różnym reżimom organizacyjnym. Proszę pamiętać, że przy SARS-ie prawnie uregulowana już jest kwarantanna i izolacja. Także o tym trzeba pamiętać i po to to właśnie ten test go opracowaliśmy.
No i to uzasadnienie pokazuje, jak bardzo ważną robotę państwo wykonaliście. Proszę powiedzieć, jak duży zespół nad tym pracował i czy to wymagało, no, jakich to wymagało środków w sensie organizacyjnych także i w ogóle przedsięwzięć, jakie były niezbędne.
Tak, panie rektorze, myśmy właściwie od samego początku pandemii zdecydowali, że nasz instytut musi, nie chcę używać górnolotnych słów, ale służyć społeczeństwu, dlatego że sytuacja jest nadzwyczajna. Poza swoją pracą naukową, którą oczywiście robimy, musimy też zrobić coś więcej i stąd najpierw zaczęliśmy diagnozować zakażenia SARS i tutaj przebadaliśmy już 20 tysięcy pacjentów, także mamy bardzo, bardzo poważną grupę przebadaną tutaj w naszym laboratorium covidowym, które natychmiast założyliśmy.
Duża grupa, tak.
Mamy swój własny punkt pobierania próbek drive-thru, także to wszystko funkcjonuje tutaj u nas w instytucie praktycznie biorąc od końca marca tego roku. Zespół, który zaczął pracować nad tym testem różnicowym, on się wahał, ale no to jest powiedzmy jakieś 6-7 osób, które nad tym dosyć intensywnie, nawet bardzo intensywnie momentami pracowały. I efekt jest taki, jaki jest, że tym testem dysponujemy i w tym tygodniu zaoferowaliśmy go naszym pacjentom, którzy zechcą się tutaj do nas pofatygować na wykonanie testu.
Tak, do tej praktycznego wykorzystania za chwilę jeszcze wrócę, ale chciałem jeszcze dopytać, jeśli pan profesor pozwoli, czy test jest zrobiony pod konkretny wirus, zarówno koronawirusa, jak i grypowy, bo wiemy przecież, że no choćby wirusy grypy mutują, zresztą podobnie jak wirus koronawirusa, bo też słyszymy, prawda, o nowych wirusach w Wielkiej Brytanii, czy nawet prawdopodobnie już w Polsce.
W tej chwili we Włoszech właśnie też zgłoszono, że mają swojego wirusa.
Tak, dokładnie. Mhm.
Także oczywiście wirus grypy mutuje znacznie szybciej niż wirus SARS. To jest po pierwsze. Po drugie, nasz test omija te miejsca, w których mutacje się pojawiają. My mniej więcej wiemy, gdzie one się, właściwie nawet dosyć dokładnie wiemy, gdzie one się pojawiają, albo inaczej, wiemy dość dokładnie, gdzie się nie pojawiają w informacji genetycznej, czyli w genomie jednego i drugiego wirusa. I właśnie nasze znaczniki, które stosujemy w naszej metodzie, właśnie one się skupiają na tych miejscach nie mało zmiennych czy niezmiennych, które pozwalają z dużym z prawdopodobieństwem bliskim pewności mówić, że one działają specyficznie na właśnie dany genom.
A proszę nam powiedzieć, jak wygląda sam test, jak przebiega pobranie materiału do badań, tak jak w tych już znanych nam testach?
Tak, to jest dokładnie ta sama technologia, bo zasada, którą przyjęliśmy, była taka, żeby opracować test, który będzie można wykonywać tak samo jak test na SARS-CoV-2. Czyli jest to pobranie materiału, jest to wymaz z nosogardzieli, standardowo tak jak to się do tej pory robiło. Te próbki następnie wjeżdżają do laboratorium, tam są obrabiane dokładnie tak samo jak do diagnozowania, wykrywania SARS-CoV-2.
Rozumiem.
To znaczy najpierw izolacja informacji genetycznej, czyli RNA, potem przepisanie go na DNA i sama reakcja PCR, którą prowadzimy w odpowiednim urządzeniu.
Na stronie instytutu, którym pan kieruje, podajecie państwo też numer telefonu, pod którym można umówić się na pobranie materiału. Rozumiem, że to na razie jest usługa komercyjna, czy odbywa się w ramach NFZ-u zleceń po prostu od lekarzy?
To jest usługa komercyjna. Jeśli chodzi o analizę SARS-CoV-2, robimy to i komercyjnie tym, którzy chcą, i mamy podpisany kontrakt z Narodowym Funduszem Zdrowia, także tą drogą również można.
Czyli wtedy pacjenci od lekarzy po prostu.
Natomiast test podwójny na razie nie podlega tej regulacji, dlatego że takiej możliwości chwilowo nie mamy, ale mamy nadzieję, że może się coś uda w tym względzie zorganizować.
No właśnie o to chciałem zapytać, bo pojawiła się też informacja, że w ramach kampanii społecznej, którą państwo przygotowujecie, poznaniacy będą mogli za darmo w jakimś przynajmniej okresie skorzystać z tego testu. Jak to będzie przebiegało? Ile osób skorzysta, jeśli w ogóle <laughs> i kiedy?
Tak, chcielibyśmy taką akcję przeprowadzić. Przewidujemy, że w pierwszym etapie będzie 50 osób, którym będziemy mogli zaoferować, będzie stać nas na to, żeby zaoferować wykonanie tego badania darmowo.
Podwójnego mówimy o tym nowym teście.
Wspiera nas tutaj, wspierają nas władze miasta Poznań, także myślę, że to się powinno na początku stycznia wszystko udać. Informacje na ten temat będą w mediach, będziemy to ogłaszali w momencie, kiedy to będzie tylko możliwe.
To bardzo za to dziękuję już teraz, a na koniec, jeśli pan profesor pozwoli, jak pan profesor ocenia w ogóle bezpieczeństwo szczepionek przeciwko koronawirusowi, o których no, tyle już słyszymy, które już istnieją?
Są to szczepionki najnowszej generacji uzyskane metodami biologii molekularnej, czyli nie standardowo tak jak wiele, wiele innych szczepionek, które znamy. Wydaje się, że ich bezpieczeństwo jest bardzo wysokie. Ten odsetek ewentualnych powikłań, o których jest mowa, jest typowy dla wszelkiego typu szczepionek, także myślę, że nawet niższy niż przy szczepionkach antygenowych, także śmiało można się temu szczepieniu poddać. Mało tego, należy, dlatego że jest to jedyna droga, żeby się uodpornić.
w miarę bez narażania się na przejście zakażenia, które jak się okazuje też nie zawsze całkowicie gwarantuje immunizację w tym.
A ten strach pojawiający się przed skutkami ubocznymi jest zasadny, czy nie?
Panie redaktorze, znacznie większy strach powinien ogarniać wszystkich na myśl o samej chorobie. Strach przed skutkami ubocznymi jest niczym w porównaniu z tym, czy zagrożenie skutkami ubocznymi jest niczym w porównaniu z zagrożeniem samą chorobą. Proszę popatrzeć, co się dzieje na oddziałach covidowych, proszę popatrzeć, co się dzieje na oddziałach intensywnej terapii, które się zajmują pacjentami na respiratorach. Przeżywalność na respiratorach jest naprawdę niewysoka. Ci pacjenci są bardzo poważnie zagrożeni, zagrożone jest ich życie, nie tylko zdrowie, ich życie. Trzeba tego za wszelką cenę uniknąć, a to można zrobić tylko przez akcję masowych szczepień.
No i także prawdopodobnie przez wcześniejsze wykrywanie stadium chorobowego, które pomoże test, no właśnie, który Państwo opracowaliście.
Tak jest, jesteśmy o tym głęboko przekonani.
Mam nadzieję, że będzie można z niego już niebawem korzystać powszechnie. Bardzo dziękuję.
Też mamy nadzieję, że będziemy mogli to upowszechnić.
Panie profesorze, bardzo dziękuję za podjęcie telefonu i za rozmowę.
Dziękuję uprzejmie.
Naszym gościem był dyrektor Instytutu Genetyki Człowieka Polskiej Akademii Nauk w Poznaniu, profesor Michał Witt.